QuickiePharm to nowa, legalna praca dostępna w G T A Online. Aby odpalić tę aktywność, musimy udać się do tego oto znacznika na mapie. Dużo osób skarży się, że ta ikonka nie jest u nich dostępna, więc nie są w stanie tej roboty rozpocząć. I pytają się, hej, coś muszę zrobić, żeby to się pokazało? Nie! Ta aktywność jest dostępna dla każdego gracza, bez żadnych wymagań. Jeżeli jakimś prawem tej ikonki nie masz, to to już ci pokazuję, jak to naprawić. Odpalasz menu interakcji, następnie schodzisz do zakładki, która nazywa się Preferencje. Stąd wybierasz kolejną kategorię, która nazywa się Opcje znaczników. Teraz wchodzisz w zajęcia i tutaj masz opcję, która właśnie zwie się QuickiePharm. Dajesz ją na pokaż i znacznik będziesz miał na mapie. Takie proste rozwiązanie jest tego problemu. Skoro wszystko jest już jasne, to możemy zaczynać robotę. Naszym zadaniem jest rozwożenie leków. Przyjdzie nam zasiąść za sterami Ubermacht Sentinel G T S w oczywiście specjalnym firmowym oznaczeniu QuickiePharm. Cała nasza robota polega na dostarczaniu sześciu dostaw. Za każdą z nich dostaniemy oczywiście wynagrodzenie. Im dalej jest punkt, tym ta nagroda będzie większa. Dokładnie to przelicza się w ten sposób, że za trasę do jednego kilometra dostaniemy dwa i pół tysiąca hajsiwa. Do czterech kilometrów dostaniemy pięć tysięcy hajsiwa, a za każdą dostawę ponad cztery kilometry dostaniemy siedem i pół tysiąca. Wynagrodzenie za każdą nową dostawę jest widoczne w prawym dolnym rogu ekranu. Widoczny także jest tam czas, którym raczej nie musicie się przejmować, trzeba się mocno postarać, żeby wam się ten czas skończył. Jest także pasek, który odpowiada za zaopatrzenie, czyli stan waszego ładunku. Jeżeli będziecie pojazdem uderzać, no to ten pasek będzie spadał. Jeżeli spadnie do zera, no to misja zakończy się niepowodzeniem. Spokojnie, nie jest to delikatny ładunek, trzeba się naprawdę mocno postarać, żeby tę misję w ten sposób sfailować. Warto także oczywiście wspomnieć, że ten pasek jest na całą misję. Jeżeli ukończycie jedną z dostaw, ten pasek się nie resetuje. On jest na całość, na całe sześć dostaw. Jeżeli praca wam się znudzi i nie chcecie dalej jej kontynuować, to możecie przytrzymać przycisk odpowiedzialny za wychodzenie z pojazdu i wtedy misja się zakończy. A wy dostaniecie oczywiście wynagrodzenie za te dostawy, które ukończyliście. Spokojnie, ten hajs nie przepada. Warto jednak dotrwać do końca, bo za pierwsze ukończenie wszystkich dostaw dostajecie cenę promocyjną na właśnie ten samochód, który jest wykorzystywany podczas tych misji, czyli Ubermacht Sentinel G T S. W około piętnaście minut jesteście w stanie obniżyć cenę tego pojazdu o pięćset czterdzieści trzy tysiące, więc jak najbardziej warto. A za ukończenie pięciu pełnych dostaw dostaniesz także oznaczenie tego pojazdu, które zwie się QuickiePharm. I jest to dokładnie to samo oznaczenie, które masz podczas wykonywania tych misji. I proszę państwa, to tyle.